Serwus, jestem Boltiud, a dziś zagramy w Whack Your Boss. Mm, dokończamy serię Whack You. Więc dzisiaj zabijemy se... Dzisiaj zabijemy szefa. E, będą to dwadzieścia cztery sposoby, a nie dwadzieścia trzy jak widzimy. E, gdzie tu się to włącza? A tu. No tak. Nie wiem, co było pierwsze, Whack Your Ex czy Whack Your Boss. Ale chyba to było pierwsze. Idzie szef, a my sobie bierzemy.
No, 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 no.
Dobra, spierdalaj. Świetnie. Gram sobie. E, czyli może to porównać takiego czegoś. Gram sobie w Lola, a tutaj przychodził. A tą lampą co zrobimy? Świetnie. <laughs> Ale... No, nieludzkie. To jest gra dla psychopatów przecież. Walizka. Ale... Dlaczego... Ale on się wcale przed nami nie broni, nawet nie z... Coś jeszcze zrobisz? Nie jest łysy. Ale... Kto stworzył tą grę? No dobrze, a co mogę jeszcze zrobić? Świetnie. Którego szefa zabiliśmy? Trzeciego, teraz czwarty. Może króliczkami, tak? Co jest?
No, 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 no.
Co jest?
Wrong, wrong, wrong.
Nie! E, kosz.
You're fired. I'm gonna have you arrested.
Mówi, o, jesteś zwolniony. Chuj. E, będę go dalej bić. Nie będę się bronić. Świetnie. I znowu włączam muzyczkę. Tak! Uff, jaki psychopata tą grę wymyślił.
No when. No want.
Jakaś dziwna kobieta na słuchawkach. Świetnie, fajnie, bo jakbym e, mógł posłuchać. A! Ale czemu? Czemu nam pomógł? Kochana gra na wyżywanie. Użył e, ulta. <clears throat> Poszedł. Co jeszcze mia- brałem ten monitor?
A nam to podrzucić, czy... Nie, bo tak... To było szybkie. Dosyć. I znowu mnie źle widać. Więcej światła. Bo tu lubię światło. Dobra, już mnie wkurzasz, kobieta.
No way.
Ścianę użyję. Odgłosy, odgłosy z Gothica i... I, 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 i... A, ogłuszmy.
No, no!
To będzie dość, dosyć długie. No, ile jeszcze? Bardziej mnie interesowało to z kijem. Mogę z tym z kijem zrobić? A mogę tak skrócić? A, dlatego użyłem ściany. Ech. Czy jeszcze jeszcze? Oczywiście, nasz mały psychopata. Łysy. Łysy psychopata. Tytuł odcinka. Chodź tu, Alfred, bo ja tutaj zaraz umrę. Chodź na głowę. Świetnie. A mogę tego kija użyć? Jasne. A piłeczki?
No, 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 no.
Nie. Tylko kija.
Wrong.
Miecz Jedi, tak. Jeb, jeb. Dokładnie. W tym mieście to w ogóle policji nie ma. Nie, nie wcale. Każdy chce zabić tego szefa. Jak tak by było w normalnej pracy, pracy, to on by już dawno nie żył, a nie podszedłby do jednego i... Alfred, widać się? Widać. Co jeszcze mogę zrobić? Lampa była, piłeczka była, ściana była, kosz był, to nie było.
No, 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 no. Wrong, wrong.
To, to chyba było najszybsze. Jeszcze on... Nie, chyba sumienie go poruszyło, bo takie oczy były. Wow! Ktoś tu ma sumienie.
No way.
No nieźle. To się nie spodziewałem. A co to jest? Pięści mogę. Bokser. No to problem. Widzisz to? Widzisz? W co mógł teraz zagrać? A, rozgląda się. Ma, nie ma szefa, ale będę się rozglądać, czy ktoś mi nie, nie podgląda. Ciekawe. Co? Linijka. Ale jak? Dobrze, będę też rzucać linijkami i, i trafi w jakiegoś nauczyciela i będzie... I, i go zabiję moją linijką plastikową, która wcale nie jest ostra. I też będę grał w jakąś grę. Nieważne jaką. Ogólnie fajną opcją było, jakby w tym ekranie była ta gra, którą teraz gram. To było ciekawe. Telefonu używałem?
No, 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 no.
Nie. Jednak nie. Ale bardzo fajną opcją było. Tutaj taki ekran i on sobie gra.
Najszybsze było z, z tym parasolem. Dobijesz go jakoś, psychopato? Nie, nawet go nie wyniósł. No nieźle bym powiedział. Co jeszcze mogę użyć, bo no, to, to już było, to ten kubek jeszcze nie był, z kawą. Hawajska. To się dzieje, jak e, się nie pije hawajskiej. Patrzcie jeszcze, hawajska z krwią, pyszna. Próbowaliście? Bo jeszcze nie. Wiecie. O, komputer. No dobra, to był bokser. Ja tak dostałem butami, ale... Nieważne. O! Tak! O, mogę na, na tym, na czym siedzę. Nie używałem żadnego plastra. Eee. On mi przypomina tego. Eee, jakiegoś człowieka z jakiegoś... Z jakiejś animacji, nie wiem jak jest skąd. Przypomina mi takiego człowieka z tym nosem, jak takim... Kurde. Nie pamiętam tu, nieważne. Eee, <clears throat> mogę użyć jakoś tych słowach, których mam, e, zakładam sobie ciągle na uszy? O, szufladę mogę użyć, ciekawe.
Stop. Have you lost your mind? Interrupting me in the middle of a sentence. I ask for synergy and you give me... What's that? That file shouldn't be there. You did it wrong. Again.
Zrobić coś?
My God, that one's wrong too.
Ej, zrobić coś? Dlaczego ona ciągle mówi, że ja coś źle zrobiłem?
How many of your files are wrong? This one's wrong. This one too.
No, no. No, zrób coś! Psychopato!
Wrong.
On mówi ciągle ci, ci, że robi źle.
Wrong.
Uderz go, zabij. No, tego się spodziewałem. Jakaś złączona akcja nareszcie, to ładne dosyć. Chociaż brutalne, ale ładne. Czemu krew, jak ziemia się tak rozsypuje? Świetnie, krew się nareszcie leje, a nie rozsypuje. Trochę dużo to na, jak na dwa litry. Hmm, dużo. I czemu nie mam brudnych butów, ani krwią się w ogóle nie ubrudziłem.
No way.
Tutaj są jakieś nożyczki.
No, no, no.
Ciach, ciach. Kosa! <laughs> Ubrudziłem się nareszcie. Ale super. Ubrudziłem się krwią, jej. Świetnie. Kosa. Karambit. Tiger Tooth. Teeth. Jak to było? Świetny angielski Poltiego. O, pojemnik z wodą, proszę. Świetna dupa. Tak.
Ale... Czemu woda się za nim leje? Bo, boję się siebie.
No when.
Nie, mam dość powoli. A to używałem tego kwiatka? Moc kwiatka. Nie. Czemu taka muzyka się włączyła? Ale... A, myślałem, że to będzie tak duży. To by było dobre, jak nabija, nabijać tak powoli by nabijał.
No when.
Nie, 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 to, nic nie słyszeliście, to, to się wytnie, to się wytnie.
No want. No worry.
No, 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 no.
Klawiatura, o. Jakby to był Razer, to by było, było mi szkoda tego, tej klawiatury, ale chyba to nie jest, to jest normalna na klawiatura. Tak, przebij go jeszcze. Nie w ten sposób. Nie żyje już. No. Fajnie jakby było jeszcze mogło, można jakiś komba z tego robić. To by było coś. Jeszcze cztery, tylko gdzie mogę znaleźć te cztery?
No when. No.
O, ołówek.
Again.
On za pierwszym ciosem powinien umrzeć. Tak normalnie. Porządny psychopata by to zrobił inaczej, ale no dobra. Jak kto woli, jak kto woli.
No when.
O. Przegrałem? Jednak nie. Rozwalili mu nos. No, zęby też. Ale on nadal żyje. Świetnie go zabiłeś, naprawdę.
Wrong, wrong.
Dobrze. Co mogę jeszcze użyć? Hak.
It's come to...
Świetnie. I to wszystko. Już? No, po jednym ciosie, ciosie tym ołówkiem to powinien e, zdechnąć. To wszystko? Nie, jeszcze jedno ukryte. Czyli gdzieś tutaj musi to być. Będę przeszukiwać każdy piksel tego ekraniku.
No, no, again.
Aaaa!
With no overtime.
Użyłem tego?
Your project has to be complete.
Chyba nie. Nie użyłem.
No.
Wygrałem! Świetnie! Ech, czuję się dumny, że zabijam tym razem mojego szefa i, i, i Alfred tutaj jest ze mną i, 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 i Alfred poleca mnie, że jestem fajnym psychopatą. Wie, wiesz co powiedzieć. Tak, subujcie go, no, subujcie go, powiecie lajka trzeba dać, powiecie, bo inaczej mnie ugotuje w rosole.
Cześć, siema, na razie. Nic nie miałeś wyrazić o Nie, spadaj. Cześć, siema, na razie, cześć.